Ruch T V. Oficjalna telewizja Ruchu Chorzów.
Wspieraj niebieską przyszłość. Przekaż półtora procent swojego podatku na rzecz Centrum Szkolenia Ruchu Chorzów. Nie belekaj! Zgrupowanie ruchu w Turcji wspierają Stowarzyszenie Kibiców Wielki Ruch oraz Blue England.
Trener Dawid Szulczek, remisujemy z K F Malisheva dwa do dwóch w pierwszym sparingu na zgrupowaniu w Turcji. No i trenerze, jak to jest zremisować jako trener Ruchu?
No przede wszystkim e, chcieliśmy wygrać i zdecydowanie w tej drugiej połowie dążyliśmy do tego poprzez wysoki pressing i taką chęć grania do przodu, żeby zdobyć jeszcze bramkę potem na trzy jeden po bramce Denisa Ventury. Natomiast e, no, przytrafił nam się drobny błąd, potem z tego był rzut rożny, kolejny drobny błąd i niestety straciliśmy gola, ale wiadomo, że wynik jest o tyle istotny, że zawsze musimy dążyć do zwycięstwa, natomiast wiemy też, że jest obecnie taki dość mocny, intensywny okres i jeszcze gramy w trochę wymieszanych składach, jest trochę testowania. Pewnie będzie tak też w kolejnych spotkaniach, natomiast no to wszystko ma na celu, żeby każdy indywidualnie i jako drużyna, żebyśmy optymalnie byli przygotowani już na to pierwsze starcie z Siedlcami.
No to pierwsze pytanie zadałem nie przez przypadek, bo to był pierwszy remis Ruchu pod wodzą trenera Szulczka. Jakim rywalem się okazał zespół z Kosowa? Bo tak była to dla nas pewna niewiadoma. Jaka to była siła, jak wartościowy jest ten remis, tak patrząc na samą skalę trudności sportowej i też biorąc pod uwagę to, że Maliszewa już pierwszego lutego gra mecz o stawkę.
No myślę, że właśnie było widać to, że ci zawodnicy są trochę świeżsi i taka agresja była większa, natomiast jest to zupełnie normalne, jeżeli za tydzień grają mecz, a my swoje spotkanie dopiero rozgrywamy za trzy, trzy tygodnie, to jesteśmy w trochę innym etapie, aczkolwiek uważam, że dużo dobrych akcji z naszej strony pomimo tego zmęczenia było, było widać. Co do Maliszewy, to drużyna, która jest w czołówce swojej ligi i grała w europejskich pucharach, w eliminacjach, w wakacje, więc wiemy, że mierzyliśmy się z drużyną, która nie jest przypadkowa i przynajmniej w skali swojego kraju.
No trochę jak to w Turcji bywa, było momentów takich ostrych fauli, dużo kartek w pi-, końcówce pierwszej połowy, ta przerwa wynikająca z powrotnej zmiany Sikora, no jak to trener odbierał? Czy był spokój o zdrowie zawodników?
No rzeczywiście było kilka takich ostrych fauli na Kozaku i na Borowskim, ale myślę, że najważniejsze, że wszyscy wróciliśmy zdrowi po tym sparingu. Fizjoterapeuci nie zgłosili żadnych poważniejszych urazów, także przed nami jutro i w niedzielę jeszcze jednostki, które mają nas przygotować do tego poniedziałkowego starcia. Musimy zagrać trochę lepiej pod kątem takim organizacyjnym. A co do, co do tej końcówki pierwszej połowy, no myślę, że drobne rzeczy, jakieś tam nieporozumienie wynikające z zapisów kontraktowych. Trener rywali trochę inaczej interpretował Zapis, jeśli chodzi o nielimitowa-, nielimitowane zmiany, dla mnie nielimitowane to, to są nielimitowane i możemy robić tyle zmian, ile chcemy i wpuszczać kogo chcemy. E, więc dla mnie zmiana powrotna była naturalna, tym bardziej, że nie chcieliśmy zabierać czasu, e, i czekać na, na założenie jakiegoś dodatkowego opatrunku, tylko daliśmy na parę minut jednego zawodnika, potem, żeby już Denis nie, nie wracał po pięciu minutach, to zmieniliśmy Filipa Starzyńskiego, który też wraca po urazie. Z mojej perspektywy to było normalne, żeby intensywność meczu nie, nie była tracona, trener rywali widział to inaczej, ale wszystko zostało wyjaśnione.
Chodziło o zmianę powrotną Patryka Sikory. No i właśnie, po dwustu siedemdziesięciu dziewięciu dniach Patryk wrócił na boisko. Rozumiem, że nie było żadnych obaw dzisiaj, że już mieliście takie przekonanie wszyscy, że to jest ten dzień, kiedy on może zagrać. No zagrał powiedzmy tam bez tych paru minut w pierwszej połowie i jak okiem trenera wypadł.
dziewięć czy dziesięć dni, dokładnie już nie pamiętam, ale trenuję jako zawodnik, który już wchodzi normalnie w pojedynki i mm, uczestniczy również w fazie bronienia, w zbiórce drugiej piłki. Wcześniej przygotowywaliśmy go do grania jako zawodnika neutralnego, czy, czy też takiego, który porusza się na bandzie, na, na obwodzie, żeby, żeby to było bezpieczne. W treningu wykonywał blokowania strzałów, ślizgi, dochodziło do starć w powietrzu, elementy lądowania, wszystko było pod taką dobrą kontrolą, więc uznaliśmy, że te dwadzieścia trzydzieści minut Patryk Sikora zagra, ale czuł się na tyle dobrze, chciał jeszcze grać, że łącznie chyba około czterdziestu, co jest bardzo dobrym prognostykiem, bo na pewno będzie to zawodnik, który będzie istotny w naszym rozdaniu. No ale też wrócił Kuba Bielecki, to też myślę warte podkreślenia, bo ostatni mecz w wyjściowym składzie w barwach Ruchu to bodajże półtorej roku temu jeszcze w rundzie jesiennej Ekstraklasy. To są fajne, fajne historie i mam nadzieję, że ta rywalizacja będzie teraz podkręcona na bardzo wysoki poziom, chociażby między innymi dlatego, że Denis Ventura grający na pozycji Patryka Sikory też okrasił ten mecz zdobytym golem.
No to prawda, tak patrząc na naszą kadrę, która wyleciała do, do Belek, no to pojawił się w niej junior Jakub Sobeczko. Co tu można o Kubie powiedzieć? On dołączył do zespołu, czy został zaproszony na treningi chłopak z naszej akademii w drugim tygodniu okresu przygotowawczego.
Z zawodników, którzy przychodzili do nas e, takich z dedykowania akademii bądź z wyboru jeszcze wcześniejszego, ze sparingów, które też graliśmy, bo graliśmy takie sparingi e, zawodników rezerwowych przeciwko najlepszym zawodnikom z naszej akademii, to ten zawodnik najbardziej gdzieś nam tam wpadł w oko, miał taki dobry moment, jeśli chodzi o e, treningi, potwierdził to też w sparingu z Polonią Bytom, że, że ma taką smykałkę do grania. No i w ramach takiej nagrody i nagrody ma talent na pewno, natomiast w ramach takiego, takiej zachęty też dla, dla wszystkich innych, że jest to możliwe, żeby z akademii wskoczyć i pojechać na obóz z pierwszą drużyną, to, to zabraliśmy go i niech zbiera swoje szlify. Trenuje z nami dopiero dwa tygodnie, więc jeszcze na taką ocenę przyjdzie czas. Ale na pewno fajne jest to, że wystąpił i z Polonią Bytom i dzisiaj też zagrał około piętnaście minut.
No wiemy, że zapadły decyzje kadrowe pewne przed wylotem na obóz. Nie wszyscy ci, którzy rozpoczęli przygotowania, są dzisiaj z nami w Belek. Trener się nastawia, że coś w tej kadrze jeszcze się może zadziać, jeszcze coś może zostać zamieszane.
Jeśli chodzi o obóz, mieliśmy ograniczoną liczbę miejsc i zdecydowaliśmy się na tą kadrę, która pojechała. Uznaliśmy, że to są zawodnicy, którzy po prostu wyprzedzili w naszej takiej ocenie, rankingach tych, którzy nie pojechali. A co do kadry, myślę, że, że jeszcze dojdzie do nas jeden lub dwóch zawodników, bo uważam, że potrzebujemy jeszcze podkręcić rywalizację, żeby nie tylko zawodnicy walczyli o wyjściowy skład, ale też trzeba walczyć o dwudziestkę, bo, bo nie może być tak, że ktoś, kto się poddaje, jeśli chodzi o wyjściowy skład, zawsze ma zapewnione miejsce w dwudziestce. Jestem przekonany, że jak będziemy mieli dwudziestu dwóch, dwudziestu trzech bardzo dobrych zawodników z pola, to ta rywalizacja będzie na jeszcze wyższym poziomie.
Tak na koniec, no upływa drugi pełny dzień zgrupowania w Belek. No chyba Turcja nas powitała tak, jak sobie to wymarzyliśmy. Fajną pogodą, dobrymi boiskami, wszystko przebiega zgodnie z planem. No oby tak dalej.
No nie ma co ukrywać, że różnie z pogodą w Turcji bywało, ale akurat ja mam bardzo pozytywne doświadczenia. Jestem szósty raz, praktycznie przez te sześć wyjazdów raz się zdarzyło, że był odwołany sparring, może ze dwa treningi, a tak zawsze ta pogoda dopisywała, nawet jak była gorsza, to akurat był taki dzień, gdzie planowaliśmy też zajęcia na siłowni albo jakąś formę integracji czy, czy wycieczki, bo akurat był dzień regeneracyjny. No i oby tak było teraz, jak już ma przyjść zła pogoda, to niech przyjdzie w tym dniu, kiedy akurat potrzebujemy regeneracji.
Dziękujemy trenerze, też niezmiennie dziękujemy Wielkiemu Ruchowi Blue England za wsparcie obozu. Bądźcie z nami na Ruch T V, oglądajcie kolejne sparingi. W poniedziałek z Kiswardą, w piątek kolejny z Voluntari Rumuńskim. Czyli widzimy się i słyszymy w Ruch T V. Do następnego, trenerze, dziękujemy.
Dziękujemy, pozdrawiam.